Cześć i czołem wszystkim maniakom StarCrafta 2, tutaj jak zwykle Z, rozpoczynamy czwartą grę finału Kaspersky New Year's StarCraft 2 Invitational. Oczywiście dwóch niesamowitych graczy. Liquid Red użyczył konta niesamowitemu koreańskiemu wymiataczowi, jest to oczywiście ogsTOP, który gra jako niebieski terran. Członek klanu oGs jest jego przeciwnikiem, więc mamy tutaj dominację Old Generations właśnie w finale Kasperskiego. ogsMC właśnie tutaj komentuje na temat tego, że na serwerach amerykańskich force fieldy są wolniejsze niż na koreańskich. Oczywiście serwery koreańskie, tak samo jak sami Koreańczycy, mają większe APM, więc jest to oczywiście zrozumiałe. Na pewno czwarta rozgrywka będzie tutaj bardzo, bardzo emocjonująca. MC musi się postarać, żeby być w stanie, żeby wygrać tą grę, ponieważ jeśli Top zabierze mu tutaj czwarte zwycięstwo, no to automatycznie 4-0 do jaja tutaj rozwali tutaj MC, jego przeciwnik ogsTOP. No i troszeczkę mógłby tutaj honorową bramkę MC strzelić. Zaraz zobaczymy, czy mu się to uda, chociażby. W każdym razie MC rozpoczyna tutaj od 12 gatewaya. Oczywiście tutaj kolejna próbówka już wyskoczyła, więc wyglądało to na 13. Widzimy tutaj także tutaj Topa, który decyduje się na wyprodukowanie swoich pierwszych baraków. Oczywiście tutaj ci wszyscy Chińczycy znajdujący się w jednym SCV, ale bardzo szybko te baraki postawią. No i wiadomo, tania siła robocza, dlatego baraki kosztują jedynie 150 minerałów i 0 gazu. Mamy tutaj także asymilator. Jak na razie wszystko wygląda dosyć standardowo, oczywiście na mapie takiej jak Xel'Naga Caverns. Szczerze powiedziawszy, na tej mapie zauważyłem, że cheesuje się o wiele, o wiele mniej niż na innych mapach. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Tak może po prostu jest. Nie jest to Steppes of War chociażby, gdzie po prostu cheese goni cheese'a. W każdym razie będziemy mieli tutaj ogsMC, który buduje już Cybernetic Core zaraz po pierwszym gatewayu, no i pewnie także zdecyduje się na bardzo szybkie warp gate'y, zbiera już troszeczkę gazu, druga gazownia jest już stawiana, także ten Orbital Command, także ta satelita jest wymyślana, za chwilę będziemy tutaj oczywiście oglądać Złotopolskich, jak to już wspomniałem, w niedzielę SCV oglądają Złotopolskich, jeśli nie wiecie, nie wiedzieliście, sprawdźcie w Liquipedii, jest tam to oczywiście to faktycznie opisane. W każdym razie pierwszy Marine, jak na razie nie widać, żeby był budowany drugi barak. No i zastanawiam się, czy jednak tutaj ogsTOP zdecyduje się na tą szybką ekspansję po jednym baraku. Podobnie jak na Metalopolis i chyba właśnie będzie się na to decydował, podobnie jak na Metalopolis ta ekspansja będzie troszeczkę trudna do obrony, za chwilę tutaj chyba rzuci swój drugi Command Center, dokładnie tak. To jest to, co robi. ogsMC tymczasem chronobustuje zarówno Warp Gate'y, jak i swojego pierwszego Sentry, którym chce oczywiście zniszczyć SCV, chce pozbyć się go jak najszybciej tylko po to, Żeby właśnie zdecydować się na jakiś rodzaj techa. Zaraz zobaczymy, na co będzie chciał się zdecydować, że tak bardzo chce się pozbyć tutaj tego SCV, który <laughs> dalej no, psuje mu tutaj krwi, psuje mu krwi, podczas gdy Top spokojnie jest w stanie wybudować ekspansję. Tak jak mówiłem w grze numer 1 Concussive Shells, interesujący upgrade pozwoli na troszeczkę lepsze obronienie się przed tymi bardzo szybkimi pushami, chociażby zelotów, ponieważ będzie można o wiele łatwiej je tankować. Trzy gate'y jak na razie, czy będziemy widzieć czwarty? Zaraz to zobaczymy. Four gate przez Protossa uskuteczniany jest na Xel'Naga Caverns, zwłaszcza przeciwko Protossowi dosyć, dosyć często. No i zaraz zobaczymy, czy będzie to jednak four gate, czy będzie to tylko three gate. Three gate Robo na przykład także jest bardzo interesującym buildem. Jeśli chodzi właśnie o grę przeciwko Terranowi, zaraz zobaczymy, czy będzie miało to miejsce. Jak na razie budowane są tutaj trzy baraki, czy będzie wybudowany czwarty? Chyba zaraz zdecyduje się na wybudowanie czwartych baraków. To jest to, co na to decyduje się Top, nie dostawia do budówek. Dużo graczy na przykład decydują się na Three Gate, na Three Raxa, nie buduje trzech baraków Techlab, Techlab, Reaktor, tylko buduje cztery baraki Techlab, Techlab i dwa puste, co pozwala tutaj na troszeczkę przyspieszenie tej produkcji marinów, ponieważ nie trzeba czekać na ten reaktor. No jest to oczywiście kwestia preferencji, jeśli ktoś chce, może sobie tutaj theory craftować, czyli zdecydować się tutaj na zbudowanie tych dwóch buildów, no i sprawdzić, czy któryś z nich jest lepszy. W każdym razie, co jest interesujące, jeśli spojrzycie na kompozycję armii ogsMC, to to, że posiada ogromną ilość sentry. Budując ogromną ilość sentry z trzech gatewayów, uwalnia się troszeczkę tych minerałów, żeby właśnie wycisnąć jeszcze dodatkową ekspansję, co jest naprawdę bardzo fajne. Dzięki temu MC posiada, no jakąś tam armię posiada i do tego jeszcze ekspansja także jest w stanie tą ekspansję wybudować. Three Gate Robo jednak, ale dopiero ten Robotics Facility jest wybudowany po Nexusie. Tymczasem nastąpił transfer tego Orbital Commanda do Naturala, no i zaraz zobaczymy, co będzie tutaj miało miejsce, podczas gdy Top wybiega tutaj, nie wiem, czy za bardzo nie chciał zeskautować, czy jakieś warp pylony nie są tutaj zbudowane. Dobry zmysł tutaj taktyczny terańskiego gracza, który nie chce być zaskoczony, no i chyba będzie miał miejsce jakiś taki mały push, freegate'owy push kontra Four Rax. O, i ten Four Rax zamienia się tutaj w potrójny techlab i reaktor, to jest naprawdę interesujące. Oczywiście troszeczkę minerałów się tutaj uzbierało i obie armie spotkają się tutaj na środku. Nie posiada jeszcze Stimpaka Top, więc jest w troszeczkę jeszcze słabiutkiej sytuacji. MC według mnie też nie posiada aż tak kolosalnej ilości jednostek, jednakże pierwszy Immortal jest już właśnie skończony. Ten Immortal może przechylić szalę zwycięstwa na jego stronę, jeśli zdecyduje się na ten atak teraz. Zwłaszcza że 6 Sentry może rzucić ze dwa Guardian Shieldy i dużą ilość Force Fieldów. Guardian Shieldy będą niesamowicie skuteczne przeciwko Marinom.
Ale wygląda na to, że jednak nie decyduje się na atak. I ogsTOP jest w stanie spokojnie, spokojnie sobie tutaj ekspować, spokojnie budować fabrykę. No i właśnie pytanie brzmi, w jaki sposób ogsMC będzie decydował się na zaatakowanie swojego przeciwnika. I w momencie, w którym to mówię, to Top wychodzi z bazy i to chyba on będzie agresorem w tym wypadku. Zaraz zobaczymy, jeśli będzie atakował mniej więcej z tego wektora, no to jeszcze MC będzie w stanie jakoś to sforcefieldować, jeszcze będzie w stanie przez chwilę jakoś to opóźnić, dopóki kolejne Warpgate'y nie zostaną zbudowane. Jak na razie budowany jest jedynie jeden oraz Robotics Bay starał się troszeczkę przytechować. Ten skan oczywiście informuje obu graczy, informuje Topa o tym, co posiada jego przeciwnik, informuje także MC o tym, że chyba atak za chwilę będzie miał miejsce. No i oczywiście MC od razu staje się całkowicie, całkowicie spięty, nie chcąc być tutaj złapanym właśnie, tak jak w jednej z poprzednich gier, troszeczkę z opuszczonymi spodniami. ogsTOP wyczyścił sobie tutaj swoją złotą ekspansję i w momencie, w którym będzie atakował, chyba będzie miało miejsce przelecenie tej ekspansji. Bardzo dobry zmysł, odwraca tutaj uwagę swojego przeciwnika. Mamy jednakże tutaj jednego Kolosusa oraz Extended Thermal Lens. Pytanie brzmi, co będzie robił z tym ogsTOP? Chyba właśnie będzie decydował się na Wikingi, chyba będą to Wikingi. Dokładnie tak. Zaraz zobaczymy, czy wie o tym, że jego przeciwnik buduje. Nie, nie wie, że jego przeciwnik buduje Kolosusy. Jak na razie jeszcze oczywiście, jak na razie oczywiście jeszcze tego nie wie. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Oczywiście widząc tego Immortala może spodziewać się tego, że jednak kolosy za chwilę będą tutaj wyprodukowane. No i mamy już pierwsze wikingi, które za chwilę już po tych medivakach zostaną wyprodukowane. Wyprodukowanie dwóch medivaków nie zajmuje dużo czasu, a będzie można używać tych stimpaków no troszeczkę, troszeczkę wcześniej, troszeczkę częściej, więc na pewno jest to bardzo dobry pomysł. Tymczasem to, czego nie widzimy codziennie przeciwko grze Kolosusami, to jest Ghost Academy, który zaraz zostanie tutaj zakończony. Nie wiem dokładnie, gdzie ten Ghost Academy znajduje się, ponieważ został mi tutaj troszeczkę, troszeczkę uciekł mi tutaj ten budynek. O, znajduje się już tutaj dokładnie. No i mamy tutaj Starport, mamy tutaj drugi Starport już na reaktorze, co także jest bardzo interesujące. W tym momencie ogsMC wychodzi z bazy, oczywiście zdaje sobie z tego sprawę Top, lecąc tutaj swoją niesamowitą fabryką, która chyba zostanie zniszczona. Nie, jednak nie, nie, jednak nie, nie zostanie. Tymczasem, co jest bardzo interesujące, Top posiada już swojego golda, Top posiada swojego golda, transferuje kilka SCV-ów, będzie także tutaj decydował się na Planetary Fortress, pozwoli mu to na odcięcie jego przeciwnika od tego wektora ataku w dużym stopniu. MC według mnie będzie bardziej zdecydowany atakować stąd, atakować może nawet stąd, zawijając tutaj troszeczkę naokoło. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Jak na razie nie widać żadnych Ravenów, więc Stalkery będą bardzo, bardzo skuteczne. Dobry wybór tutaj tego rodzaju jednostek.
Kolejne kolosy są budowane. Czy jest także charge? Wygląda na to, że jak na razie nie. Zelotów posiada tutaj około 10. No i zastanawiam się, czy jednak nie powinien się na wybudowanie tego upgrade'u zdecydować. Absolutnie ogromna ilość wikingów w tym momencie jest budowana. Jak widzicie, mamy tutaj podwójny starport. No więc jest to nie kij w dmuchał oczywiście, gdyby Top nie posiadał supply blocka, no to byłoby to o wiele lepsze. Posiada jednakże jedynie na razie bardzo mało energii, żeby rzucić sobie awaryjnego call down extra supplies. No i jeszcze przez chwilę tego supply blocka będzie miał. Tymczasem o 10 mniej limitu posiada tutaj ogsMC od swojego przeciwnika, o 20 mniej limitu już, przepraszam bardzo, i naprawdę machina wojenna OGS Topa dzięki tej złotej ekspansji wskoczyła tutaj na tak wysoki bieg, że musi zacząć Protoss tutaj troszeczkę uważać, musi zacząć się obawiać. Według mnie dobrym pomysłem byłoby zaekspowanie samemu, no i troszeczkę taki tech switch ze względu na to, że szczerze mówiąc, no jestem troszeczkę zdziwiony, że zdecydował się znowu na kolosy ze względu na to, że Top bardzo, bardzo w każdej grze pokazywał tutaj oczywiście swoje mariny oraz marudery i według mnie chociażby High Templary byłyby tutaj o wiele lepszym rozwiązaniem. Zresztą pierwsze High Templary zostały tutaj już zbudowane, co jest naprawdę bardzo fajne. Charge jest już wymyślany, jest także wymyślany tutaj już w Psionic Storm, więc naprawdę bardzo dobry wybór, jeśli właśnie chodzi o te sztormy. Zaraz zobaczymy jednakże, czy będzie w stanie powstrzymać swojego przeciwnika. Nie widzę za bardzo, ile tutaj tych Templarów znajduje się. Znajduje się ich jak na razie jedynie dwa, ale przepraszam bardzo, posiadają już energię na dwa sztormy. Dwa sztormy to może być naprawdę, naprawdę bardzo dobry pomysł. Jednakże duża ilość maruderów powoduje, że te sztormy nie będą aż tak skuteczne jak przeciwko marinom. Zaraz zobaczymy. Widzi już tutaj chyba te High Templary. Zobaczył je tutaj swoim skanem, oczywiście wikingami lata tutaj także. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Trzy kolosusy, bardzo mocna siła ognia, do tego jeszcze High Templary, które będą powodować, że będzie musiał troszeczkę zamikrować swoimi jednostkami. No i zaraz zobaczymy, w jaki sposób Top sobie z tym poradzi. Kolejne bunkry są budowane, czy jest wymyślany +1, dokładnie tak. Także Khaydarin Amulet został wymyślony, jeden sztorm ma miejsce. Problem polega na tym, że zaraz wszystkie te jednostki zostaną uleczone. Oczywiście troszeczkę, troszeczkę energii tutaj posiadają te medivaki, więc nie wiem, czy jest to taki dobry pomysł, żeby podchodzić tutaj tymi High Templarami i tak po prostu sobie atakować. Wygląda na to, że kolejny sztorm miał miejsce. No i tak jak mówiłem, no to po pierwsze to, co się tutaj dzieje, to traci energię z tych medivaków, ale jak zauważyliście, te medivaki jeszcze trochę tej energii posiadają. No i czy będzie miał miejsce kontratak na kolosy? Wygląda na to, że nie. Khaydarin Crystal jest już zakończony. Jeszcze tu kilka krytycznych sekund i ghosty także są budowane. No i mam wrażenie, że jednak tutaj rzuci kilka tych templarów w momencie, w którym ten Khaydarin Crystal został wymyślony. Posiada tutaj kilka oczywiście, troszeczkę tego gazu. No i tak jak mówiłem, trzy High Templary zostały wybudowane. Ogromna ilość maruderów w tym momencie i wikingów. Marudery i wikingi, czy są tutaj gdzieś ghost? Dokładnie taki, posiadają one EMP. O, świetny jeden EMP.
Czy zostanie zniszczony ten High Templar? O, drugi Sztorm troszeczkę tutaj wyszedł za bardzo do przodu. Musi uważać na te marudery. OGS top. Czy zostanie rzucony tutaj EMP? Dokładnie tak został rzucony, troszeczkę przesunięty ten Archon. Do przodu kolejny, kolejny High Templar, no i kolejny EMP, czy zostanie rzucony? Wygląda na to, że taki troszeczkę przegrywa tą batalię. MC T EMP kontra Storm. Cztery marudery w tym momencie wypadają tutaj na Stimpaku. Na Stimpaku i na Bujaku zostaną one zniszczone bardzo szybko przez te wszystkie wojska. Uuu, ale czy wyciągnie tutaj chociaż jednego? Czy wyciągnie chociaż jednego Kolosusa? Wygląda na to, że nie. Bardzo dobre mikro, bardzo dobra pozycja w tym momencie ogsMC, który nie daje się wwabić tutaj w pułapkę i chyba zaraz zwabi w pułapkę swojego przeciwnika, atakując go troszeczkę tutaj od tyłu. Zachodzi te wszystkie jednostki, chyba jednak... Wow, chyba jednak będzie decydował się na atakowanie jego głównej bazy, podczas gdy Top wpada ogromną ilością maruderów właśnie do bazy swojego przeciwnika. Czy będzie tutaj jakiś transfer, czy będzie jakiś sztorm, czy będą jakieś force fieldy? Wygląda na to, że nie. Wygląda na to jednakże, że ogromna ilość zelotów właśnie w tym momencie wpadła tutaj. Mamy tu kolosusy, mamy tutaj ogromną ilość zelotów, no i chwila, o, jakże niesamowite force fieldy! Fantastyczne force fieldy! Fantastyczne sztormy! Niesamowicie tutaj ogsMC zagrał, świetnie tutaj zaatakował swojego przeciwnika, traci oczywiście wszystkie kolosusy, ale spójrzcie, jaka niesamowite straty, jakie niesamowite straty w tym momencie po stronie Topa, który harasuje ekspansję swojego przeciwnika, harasuje tutaj w momencie, w którym 6 stalkerów jest tutaj zwarpowanych, no i straci w tym momencie dosyć dużą ilość wikingów. O mój Boże, to było niesamowite. W jaki sposób MC się przed tym obronił? No to było naprawdę, naprawdę mocne. Problem polega na tym, że Top posiada naprawdę bardzo fajną ekonomię. On posiada golda, jego przeciwnik troszeczkę stracił tutaj tych probówek. Posiada także bardzo fajny miks jednostek, ale to, co się tutaj działo, to było po prostu niesamowite. Wow, <laughs> aż normalnie nie mogę w to uwierzyć. Tymczasem Top będzie atakował. Znowu musi troszeczkę uważać na te stalkery, żeby nie zostały zniszczone. Ogromna ilość zelotów, stalkerów. Jeden sztorm zostanie rzucony, bardzo fajny sztorm. Czy kolejny? Czy kolejny? Troszeczkę nieudane MP. Czy kolejny zostanie rzucone? Drugie MP trafiło tutaj jedynie w tego Immortala, nie będzie w stanie za bardzo tankować. No i te MP troszeczkę tutaj działają, jednakże oczywiście, no nie za bardzo, nie za bardzo. Kolejna ekspansja jest tutaj budowana i naprawdę Top idzie tutaj do przodu, jeśli właśnie chodzi o liczbę jego ekspansji. Tymczasem MC jest troszeczkę tutaj w pułapce, musi wyjść swoimi jednostkami, jeśli chce tutaj atakować. Czy ten pylon zostanie zniszczony? Dokładnie tak! I w tym momencie MC nie będzie miał zbyt, zbyt tutaj dużych sił. Także jest tutaj drop w jego mainie. 4 warp gate'y w tym momencie nie działają. Jego przeciwnik znajduje się w bardzo dobrej sytuacji, żeby atakować jego trzecią ekspansję, podczas gdy MC no troszeczkę niedogodnie stalkerami stara się tutaj atakować, posiada supply blocka.
Robotics Facility został zniszczony, kolejny pylon zostaje zniszczony, cały czas posiada tutaj supply blocka i w tym momencie ma miejsce olbrzymia konfrontacja na środku mapy. Force Fieldy naprawdę bardzo ładnie, znowu bardzo ładnie, świetny tutaj ten sztorm, który powoduje, że te marudery nie za bardzo się cofają. Spójrzcie, jak zostały we wszystkie zniszczone, ale naprawdę totalne Kongo w bazie, w głównej bazie OGS MC powoduje, że naprawdę, naprawdę te straty nie są aż tak groźne, jak zauważyliście. W tym momencie kolejne budynki są tutaj. Uła, i wszystkie te stalkery zostały zniszczone, kolejne budynki są niszczone, kolejne pylony są niszczone i spójrzcie, to jest 145, jeśli chodzi o Terrana, kontra jedynie 130 i cały main w zasadzie jest już w strzępach, jeśli straci Templar Archives. To może być GG, to może być naprawdę bardzo trudna sytuacja w tym momencie, zwłaszcza że spójrzcie, jak świetnie odbudowuje swoje jednostki w tym momencie ogsTOP, posiadając 5 baz. Jest to po prostu niesamowita siła Terrana, niesamowita makrosiła Terrana, wszystkie te budynki nie działają, znowu jest atakowana tutaj trzecia baza, jeśli ta baza zostanie zniszczona, to będzie już totalne GG. OGSMC w tym momencie traci swoją trzecią bazę, bardzo, bardzo zła sytuacja w tym momencie, 5 baz, OGS Topa, to jest po prostu coś niesamowitego, plus 2 plus 2 jest w tym momencie wymyślane, kolejna baza została już wyprodukowana, 1800 kontra 1600, nie wiem za bardzo, w jaki sposób posiada tutaj taki przychód, 2000 przychodu, aż jeśli chodzi o minerały, to nie za bardzo wiem, ogromna ilość probówek w tym momencie, przepraszam bardzo, ogromna ilość probówek, nie chodzi mi o przychód, tutaj jest przychód, to były resources, oczywiście posiadali oni po 2000 minerałów, 900 kontra 1500, że to oczywiście jest głupie, ale chwila, moment, o tym pogadamy później, ponieważ znowu ma miejsce kolejna agresja, bardzo ma jedynie jeden zelot, gryzie tutaj ziemię, wącha te kwiatki od spodu, nie wiem, czy na Aiur są jakieś kwiatki, a poza tym protosi chyba nie mają nawet nosa. Zaraz zobaczymy, dokładnie tak, nie mają nosa, tylko jakiś taki, nie wiem, szczerze mówiąc, jak to nazwać, za bardzo. Wyrostek robaczkowy na czole chyba. W każdym razie ma miejsce tutaj kolejny drop z podwójnych maruderów. Jest tutaj blink. I paradoksalnie ten blink nic nie zrobił. 7 maruderów oraz 1 marine spokojnie były w stanie się uratować. Jest tutaj jeden SCV, ten Nexus zaraz zostanie odbudowany, ale chwila, moment, ponieważ ma miejsce kolejna konfrontacja, ma miejsce kolejny atak, jeden Archon rozpłynie się w powietrzu. Rozpłynie się w powietrzu niczym M&M's w ustach, a M&M'sy to jest dokładnie to, co posiada tutaj, no co prawie posiada tutaj ogsTOP i są one już 2-2, 2-2 marudery, to jest naprawdę potężna siła ognia. Uuu, sztormy, ale bardzo, bardzo duża strata, te sztormy atakują tutaj bardzo małą ilość jednostek i spójrzcie, kolejne sztormy zostają tutaj atakowane świetnie tutaj tymi sztormami, powoduje, że musi uciekać tymi wszystkimi jednostkami, oczywiście znajdują się tutaj także ghosty, te ghosty troszeczkę z przodu nie za dobrze tankują, coraz mniejsza ilość jednostek OGSMC i pomimo tego, że Liquid Red traci tutaj tak naprawdę na tych wymianach, traci na tych wymianach, to on posiada większą produkcję, on posiada więcej baz, on posiada naprawdę ogromne możliwości, ten Nexus został anulowany i wygląda na to, że nawet tutaj wygra ogsTOP. Nie chwila, moment, jednak kolejne zeloty ruszają tutaj do walki, ruszają do walki, ale spójrzcie, nie posiada tutaj prawie żadnych minerałów i nawet jest już atakowany w swoim mainie, Natural w ogóle nic nie wybiera, Main, kolejne proby są tutaj tracone pomimo wygranej w tej potyczce. ogsMC nie ma już według mnie tutaj najmniejszych szans. Jeszcze stara się cokolwiek robić, jeszcze stara się tutaj rzucić jakiegoś sztorma, jeszcze te zeloty roznoszą to wszystko na strzępy. No ale spójrzcie, już gotowy jest kolejny batalion. W tym momencie poddaje partię GG. Niesamowita gra, niesamowita rozgrywka. Cóż za ciśnienie, cóż za niesamowite ciśnienie ze strony OGS Topa. No i ta walka, ta rozgrywka, walka, która tutaj miała miejsce, atak z dwóch stron Protossa, niesamowite force fieldy, to jest po prostu, no gdyby nie to, że posiadał gorszą ekonomię, to według mnie ogsMC mógłby spokojnie tutaj wygrać swoimi sztormami, po prostu działał cuda tutaj. Działał cuda. Więc aż normalnie aż się zmęczyłem tym komentarzem. Dzięki wam bardzo wszystkim za oglądanie. To na dzisiaj będzie wszystko. Widzieliście tutaj naprawdę pasjonujący finał Kaspersky New Year's Cup, który był oczywiście jeszcze w zeszłym roku. Naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Ja oczywiście nazywałem się Z. No i do zobaczenia w następnej rozgrywce.